Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Tym naszym barankiem jest Jezus. On nas ocala. On ratuje. Jan widzi nadchodzącego ku niemu Jezusa i rozpoznaje w nim oczekiwanego Mesjasza. On staje się dla nas ofiarnym barankiem, co pokornie pozwala się zgładzić, by nasze życie ocalić. Także i my możemy w duchowy sposób przeżyć wydarzenie z nad Jordanu. Podczas każdej spowiedzi świętej Jezus wychodzi nam naprzeciw, jak baranek Boży, i bierze na siebie każdy nasz grzech, krzywdę i cierpienie. Baranek ofiarny, który nas ratuje. On zanurza nas w miłości ducha, a kapłan, spowiednik wskazuje nam, podobnie jak Jan Chrzciciel, na Jego obecność, na obecność Jezusa w codzienności. Nasz różaniec dziś ofiarujmy za kapłanów, aby zawsze prowadzili nas ku Jezusowi. Pomyślmy o jasnogórskich spowiednikach, szczególnie Paulinach w dniu świętego Pawła Pierwszego Pustelnika. Prośmy o głębokie duchowe owoce ich posługi, by byli oddani Panu, szukali głębokiej więzi z Nim, nie bali się być z Bogiem sam na sam, jak święty patron na pustyni egipskiej, święty Paweł Pustelnik. Maryjo, podprowadzaj kapłanów, podprowadzaj nas do zawierzenia Panu bez żadnych zastrzeżeń, obaw, lęków. Nie stawiajmy barier łasce, która chce przeniknąć nas do głębi. Maryjo, wspieraj nas, podprowadzaj do Jezusa.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.